Kubuś i przyjaciele. How many? Piglet holds one white flower. Prosiaczek trzyma jeden biały kwiatek. Flower, kwiatek. Can you guess who else has flowers? Czy odgadniesz, kto jeszcze ma kwiatki? Zobaczmy. Mamy tutaj Kubusia Puchatka, który trzyma dwa kwiatki. Two flowers. There are two white flowers next to the euro. Obok kłapouchego są dwa białe kwiatki. What is here? Co tutaj jest? Zobaczmy. Mamy tutaj żabę. Żaba to po angielsku frog. Three green leaves are floating in the air. Trzy zielone listki unoszą się w powietrzu. Four red ribbons are attached to the kite. Cztery czerwone kokardki przyczepione są do latawca. Kite, latawiec. Winnie the Pooh has got five green apples. Kubuś ma pięć zielonych jabłek. Apples, jabłka. Może spróbujemy policzyć je razem. One, two, three, four, five. Who would like to play with Winnie? Kto chciałby się pobawić z Kubusiem? Zobaczmy. Mamy tutaj prosiaczka. Piglet has got six yellow ducks. Prosiaczek ma sześć żółtych kaczek. Duck, kaczka. Spróbujmy policzyć je razem. One, two, three, four, five, six. Who else has got a duck? Kto jeszcze ma kaczkę? Sprawdźmy. Mamy tutaj tygryska. Winnie has got seven colorful balloons. Kubuś ma siedem kolorowych baloników. Who else like balloons? Kto jeszcze lubi baloniki? Sprawdźmy. Mamy tutaj prosiaczka.
Check who wants to play with Winnie. Sprawdź, kto chciałby się pobawić z Kubusiem. Tutaj mamy tygryska. Winnie the Pooh has got eight toys. Kubuś ma osiem zabawek. Toy, zabawka. Możemy policzyć je razem. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Eight toys. Osiem zabawek. Can you see nine colorful butterflies? Czy widzisz dziewięć kolorowych motyli? Find more butterflies. Znajdź więcej motyli. Zobaczmy. Two butterflies. Dwa więcej. There are ten bees flying in the air. W powietrzu lata dziesięć pszczół. Bee, pszczoła. Spróbujmy je razem policzyć. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Find who else can fly. Poszukaj, kto jeszcze potrafi latać. Zobaczmy. Mamy tutaj ptaszka. A bird.